Czy musisz płacić VAT od usług wykonanych na rzecz zagranicznych firm? Według ogólnej zasady, jeżeli jako podatnik VAT wykonujesz usługi na rzecz zagranicznych firm zarejestrowanych na VAT w innych krajach, to wystawiasz fakturę bez VAT w Polsce, a usługa podlega opodatkowaniu za granicą. Od tej zasady występuje jednak kilka istotnych wyjątków, które jako przedsiębiorca powinieneś znać. Przede wszystkim, jeśli twój zagraniczny kontrahent będzie miał tak zwane stałe miejsce prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce, czyli na przykład biuro lub magazyn, to jeśli odbiorcą twojej usługi będzie to stałe miejsce prowadzenia działalności gospodarczej, to będziesz musiał zapłacić w Polsce VAT od twojej usługi. Dlatego jako przedsiębiorca zawsze powinieneś te kwestie weryfikować, na przykład odbierając stosowne oświadczenie od twojego zagranicznego kontrahenta. Drugi istotny wyjątek to sytuacja, w której wykonana przez ciebie usługa jest związana z nieruchomością położoną w Polsce. W takiej sytuacji również będziesz musiał zapłacić VAT od twojej usługi. Zaobserwuj mnie po więcej praktycznych porad podatkowych.